Dobra. Cześć, tutaj Asia Symbiosis. Chciałam dzisiaj Wam coś pokazać. Chodźcie. No więc jesteśmy w lesie. Jaki to las, to jeszcze Wam powiem na koniec. I jesteśmy sobie przy wydruku jednej z grafik moich, o których Wam dzisiaj opowiem. Ta grafika się nazywa O schodzeniu z utartych szlaków. I to jest taka grafika, którą rysowałam przez jakieś 1,5 roku i kiedyś jak ją rysowałam, to nie wiedziałam, dlaczego ja rysuję to wszystko. Nie wiedziałam, dlaczego te rośliny, co to jest tutaj, co to jest to światło i tak dalej. Ale tak to jest na tej ścieżce rysowania intuicyjnego i zadawania pytań, że to się czasami pojawia z czasem. I po paru latach, po narysowaniu, jest to dla mnie totalnie klarowne, jakby dlaczego ja to rysowałam akurat w tym momencie życia i jakby jaka jest w tym opowieść. No więc to jest to, co ja rysowałam, jak po raz pierwszy przyjechałam do Australii. To było po tym, jak byłam na studiach na ASP w Poznaniu, ale wzięłam dziekankę, ponieważ czułam potrzebę podróżowania i znalezienia głębszego sensu w tym wszystkim, w otaczającej rzeczywistości. I to mnie aż zabrało do Australii. I to właśnie było te pierwsze półtora roku, kiedy jeździłam, dużo jeździłam autostopem do różnych miejsc, poznawałam najróżniejszych ludzi, najróżniejsze sposoby życia. I właśnie cały czas się przede mną otwierało to, że nie ma jednego sposobu życia, jest ich nieskończona ilość. I to jest właśnie grafika o tym. Schodzenie z utartych szlaków to jest wtedy, kiedy schodzimy z tych utartych szlaków, czyli tych utorowanych, które są jakieś takie drogi, autostrady, gdzie trzeba iść albo że wszyscy tak idą i podążamy gdzieś tam za, jak zwał, tak zwał, za głosem swojego serca, za swoją duszą, za swoją jakąś autentycznością, za swoją prawdą i schodzimy z tej utartej drogi. I wtedy co się pojawia? Pojawia się taki las, taki gąszcz, ja to tak widzę. Gdzieś sobie idziemy do jakiegoś... Można podejść i można słuchać. <laughs> Zapraszamy, mamy słuchacza. My tutaj nagrywamy opowieść, ale można jak najbardziej sobie słuchać. I ja to tak widzę, że właśnie jest ten gąszcz i właśnie jakieś światło się tli gdzieś tam w oddali i to jest gdzieś, gdzie sobie zmierzamy, ale bardzo często nawet nie wiadomo konkretnie, co to jest. Tylko takie gdzieś tam światełko, gdzie się idzie.
Nie ma tutaj ścieżki do tego światełka oczywiście, no bo to my tworzymy tą ścieżkę idąc. Także tak sobie po prostu idziemy w tą stronę. No a wokół jest cała masa roślin i to też mi się kojarzy z Australią, no bo oczywiście jak tam wylądowałam, to ten klimat jest niesamowity, te rośliny są po prostu nieprawdopodobne, zupełnie inne niż u nas w Polsce. I po prostu właśnie widziałam taki gąszcz tego wszystkiego, co po prostu obrasta i że się idzie przez taką dżunglę i najpierw to się zupełnie nie wie, które z tych roślin są jadalne, które są dla nas trujące, a które są lekarstwem. Bo właśnie tak, ja to tak bardzo mocno czuję, dla każdego człowieka to jest zupełnie coś innego. Jedną osobę, to co jedną osobę leczy, drugą osobę truje. I to jest właśnie o tym, że idąc tą swoją ścieżką, my właśnie odkrywamy te rzeczy o sobie, które są tak naprawdę no, taką wielką mocą, z którą już możemy iść zawsze, wszędzie i która pozostaje z nami, gdziekolwiek byśmy nie szli. No, także jest to taka droga, takie przemierzanie właśnie za swoją jakąś prawdą, autentycznością. Ostatnio mi się często nasuwa takie zdanie, że często jest tak, że za tą prawdą i autentycznością to droga jest jedna, a zarazem inna dla każdego człowieka, no nie? Także to jest właśnie to, o tym schodzenie z utartych szlaków, poznawanie tego lasu zewnętrznego, krajobrazów zewnętrznych, wewnętrznych i poznawanie siebie samych i że jest to nieprawdopodobna podróż. Także tutaj zawsze kończę tę opowieść, że ta droga podążenia za swoim własnym kompasem jest niezwykła, bo co chwilę pokazują się nowe krajobrazy w świecie zewnętrznym i w nas samych, takie, które dalece wykraczają poza to, co myśleliśmy, że jest dostępne i możliwe. A więc pięknej drogi podróżniku, pięknej drogi podróżniczko. To jest właśnie ta opowieść. Także dziękuję Wam za wysłuchanie. I obiecałam powiedzieć, gdzie jesteśmy, zdradzić ten sekret. <laughs> Jesteśmy pod Kazimierzem Dolnym na Albrechtówce przy ruinach willi Stanisława Szukalskiego. To jest jedna z moich prac, które są właśnie w przestrzeni Kazimierza i okolic, na które możecie się natknąć. I właśnie jedna jest tutaj. A Stanisław Szukalski to też jest właśnie niesamowita postać, też artysta, który właśnie podążał swoimi ścieżkami. Więc pewnie dlatego ta opowieść właśnie tutaj została przyciągnięta, żeby właśnie tutaj zaistniała. Także bardzo Was zapraszam tutaj do podążania <laughs> swoimi szlakami, do przyjechania tutaj pod Szukałkę. I tak. I oczywiście też zapraszam na moją stronę, na mojego bloga, jeśli chcecie poczytać więcej albo zamówić wydruki, to też jest to możliwe. Dzięki wielkie. <laughs>